Tu witamy z Zołzą dzisiaj. To miała być właśnie ta kolejna niespodzianka, czyli to, że mamy no, konkretny sprzęt już z gimbalem do nagrywania, więc myślę, że będziemy mogli trochę pokazywać więcej tego wszystkiego tematów koło sokolniczych, czy chociażby woliery, czy właśnie trochę pogadać o ptakach w tej dobie naszej pandemii, jak się nie możemy spotkać. Tak obserwujesz, to się też kręci, no. Tak. Wszystko jest ciekawe. No, także mówię, zaczynamy, to jest takie nasze próbne nagranie. Powiedzcie, czy wam się podoba, dajcie znać w komentarzach, czy tam w subach. No i będziemy powoli działać z sokolnictwem dla opornych. Także wszystko powoli do przodu będziemy tłumaczyć, opowiadać, no i rozwijać ten temat, żeby każdy miał jakiś łatwiejszy dostęp do informacji niż tylko gdzieś tam na stronach czy na grupach internetowych. No wiadomo, że informacje trzeba mieć i lepiej mieć więcej tych informacji niż za mało. Tym bardziej, że w sokolnictwie chodzi o dobro zwierzaków, tak? Zwierzaków, naszych bardziej kompanów tej całej podróży sokolniczej. No ale o tym niebawem. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć.